Kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jedziemy do Ubud i dziewczyny pojechały Uberem XL-em, jakby Grabem, a my zamówiłyśmy sobie z Kamą skutery i właściwie myślałyśmy, że to nie jest aż tak daleko, a my jedziemy godzinę 46 na skuterze. Do jakiejś miejscowości, jak ta miejscowość się nazywa? Ubud? It's not Ubud.
This is Tegalalang, but near Ubud. Yeah.
Okej. Czyli nawet nie jesteśmy w Ubud i ogólnie pan nas tu zostawia.
Near Ubud. Labang Odeng.
Kamila ma rozładowany telefon, jedyna, która ma tą rezerwację. Ogólnie to chyba ten hotel nie istnieje.
Jest Villa Palma Villa.
To jest to?
Palma Villa.
To jest to?
Tak. It's Palm Villa?
Palma Villa?
Palma or Kalma?
Palma?
Palm.
Nikt nie wie, szukamy ładowarki, powerbanków. O Boże, pan idzie z ochrony. Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Oszalałam, ale ja nie chcę tu być. Ja się nawet będę cieszyć.
Tak?
Tak, ja się będę cieszyć, jak coś nie wyjdzie.
Uluwatu jedziemy? <laughs> Chcesz powerbanka, Kama?
No worry.
Czy ty go znajdziesz?
Ja muszę znaleźć ładowarkę na miejscu. Jest.
Nieszczęście okazało się, że hotel istnieje, bo my nie chcemy w nim być. To Ubud wygląda tak, jak wygląda. Dziewczyny idą na pieszo, Kamila tam czeka. Podobno jest jakiś syf, tak?
Tak.
Nie.
Tak.
Ja PD. Ja nie wiem, co się dzieje. Całe te zapakowane walizki, my 2 godziny skuterem, te tu.
Ale my z Kori byśmy się cieszyły, jakby to nie było to.
No, ja bym chciała z Monią. My do tego, do Uluwatu.
My jedziemy do Uluwatu.
Jedziemy tam.
Albo wracamy do Kangu.
Canggu.
Canggu, przepraszam.
A do Canggu też możemy.
Magojków.
Tutaj nie ma sklepu z wodą.
Jezu, jaka ładna dziewczynka.
Aj, ale ładne dziecko. Wygląda jak Pocahontas jakiś z księżniczki. Willa oddaje, więc niestety, stety zostajemy.
Boże, z jakim...
Oh my god!
Jezu! Ale będą rolki.
Otwieramy to. Dawaj. Wow.
Ej, laski, wy widzicie ten basen? Jakie tu będą rolki?
Wow.
Mega ładnie.
Mega. Ej, super. I to jeszcze też nasze? Są nasze sypialnie? O wow. Jedna sypialnia, ale już muszę pozamykać. Tutaj druga sypialnia. Dobra, tak można zobaczyć. Ej, mega.
Przepięknie.
Ja pierdzielę. Idziemy do Atlas Harum Bali, czyli na baseny. I oczywiście grabami. Tak kocham tym jeździć. Pewnie mówię to co 5 minut, jak nagrywam. Ale serio kocham tak jeździć. Tym Atlas Harum i płacimy za wejście 220, ale na razie nie ma łóżek i ręczniki dokupimy sobie na miejscu.
Więc tutaj sobie wchodzimy. Słuchajcie, jeżeli chcecie wymienić pieniądze, uważajcie na ten kantor, bo oskamowali Monię na 800 tych... Jaka to jest waluta jeszcze raz? Na 800 rupli, czyli to jest ile? 300. 300 złotych. To wygląda jak na Pinterestie. Ja nie wierzę, że ja to zobaczę, Boże. Ja już jestem popłakana, nie? Zaraz jak oczywiście zobaczę wszystko, to wam pokażę. Na śniadanku w takiej restauracji Amsterdam w Ubud, znaczy Ubud, tak nie wiem, po środku Ubud, coś takiego i jest bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że napijemy się tutaj super maczy. You have a matcha? Yes, okej, super. Także mamy matchę. Mamy lokal.
To zielone? A to Home Cafe? Bali jeszcze to jest, słuchajcie.
Ładne, ładne. A Fold jest zamknięte?
Jest otwarte.
Patrzcie.
No, my zmieniamy miejscówę. Przyjaciółko, pojedziesz znowu ze mną?
Dobra, możemy iść do tego Fold.
Ja mogę ci oddać te 2,50.
Musisz oddać, pamiętaj.
Fold.
To co, do Fold?
Fold. No. Chyba tak.
Dobra.
Ej, dobra, ładnie wygląda ten Fold.
Szefowe moje. Szefowe mojego serca.
No ten Fold też mi się bardzo podoba.
Kurwa, to mógł zaczekać ten mój driver. Dobra.
Jezu, wiecie, co Monia do nich mówi? Oni first time here, a my yes, a Monia and the last time.
Ej, ale to jest tutaj. To jest tutaj, a nie. A dobra, sorry. <laughs> A mi też się to myli.
Perowiczki już zamawiają, Ubery, Graby. Także niestety nie zjemy tutaj, bo nie chcą. Ogólnie rok temu byłam w Tajlandii i oglądam zdjęcia z zeszłego roku z Tajlandii i z teraz, no to jest przepaść. Jest przepaść jakby... No Tajlandia jest troszeczkę inna, nakierowana na coś innego, więc jakbyście się zastanawiali, to ja osobiście polecam Bali. No i kolejna rzecz też, <laughs> z kim tu jestem, a z kim wtedy byłam, no to z dziewczynami to jest niebo a ziemia. Nie wiem, może w Tajlandii mi się nie podobało też, bo byłam z taką osobą, co mnie denerwowała. To jest ta druga restauracja, o którą przyszłyśmy, Fold. No fajnie, bo są zdjęcia w ogóle jedzenia, ja to lubię i pewnie wezmę awo toasta, od razu to wiem, bo ostatnio wolę śniadania na wytrawno. Dziewczyny też na pewno sobie coś wybiorą i też to miejsce prezentuje się naprawdę, naprawdę dobrze.
Na Bali do tego jest taka dobra kawa, bo tutaj są te zwierzątka i to jest chyba właśnie w ogóle w Ubud, co
Ej, proszę, możecie ze mną to na pół?
Kopi Luwak!
produkują to. Tak, co robią tą kawę, no to tutaj jest.
No.
To jest najdroższa kawa.
No. I my tutaj taką pijemy?
Zajebiste. Tak.
Pyszne? Przyszło nam nasze jedzenie.
Ślicznie ten jogurt wygląda.
Ej, pięknie w ogóle wygląda ten awo toast.
Ślicznie.
Mogę zobaczyć, czy Dorota?
Wypieprzaj. Ale Jezu, jakieś kwiatki tam jeszcze masz, jak ślicznie.
Co? To powiedziała Kamila Wadowska. Wejdźcie na Instagram i napiszcie komentarz, co uważacie o takich zachowaniach do przyjaciółeczek.
Tragedia.
Tragedia po prostu, tragedia.
Tragedia. Kama!
No No tak, jestem dla niej numer 1.
Przepraszam, Kamilka.
Dobrze, zrobię prezentację. Nie kancelujcie mnie na
Czekaj. Ej, o,
Proszę,
<laughs>
Kama, a weź
proszę.
Proszę, kochani, jogurcik z
tak, o.
Weź, bo ci wypadnie.
owocami. No ale to nie dla, to dla widzów, to może wypaść.
A, to już trudno. Jak mają ją kancelować, to już...
Tak.
Ja to kocham.
Oh my god. Na vlogu pokazać, a tu proszę. Nawet nic nie zjadła. No, widać, widać, karma. Jesteśmy w takim miejscu na świecie, że tutaj karma dopada szybciutko. Bądź gotowa. No ja zjadłam akurat pyszne.
Dzisiaj mnie wodospad oczyści z wszystkich złych rzeczy.
Tak? <laughs>
Powiem wam, że faktycznie jest to bardzo wysokoenergetyczne miejsce, ponieważ miałam dzisiaj sen z Kornelią,
Mm-mm.
że słuchajcie, po wyjeździe dała mi list, w którym było napisane, że nie chce dalej się ze mną kolegować, ponieważ ubieram się na obcisło
Niemożliwe. Ale to do niej pasuje, ona taka jest.
i że tak, i że nie jestem trendy <laughs> i że ubieram się wieśniacko.
Ale Kornelia taka jest, można byłoby się tego po niej spodziewać.
Kama, to nieprawda, ja zrobiłam dzisiaj zdjęcie twojego outfitu na story, także biorę wszystko.
Nie jest obcisły, ale wieśniacki. <laughs> Żartuję.
No właśnie, no i widzicie, no energia wypływa nawet w snach.
No tak. Ja nie powiem, co mi się śniło, a tobie co się śniło?
No właśnie nie pamiętam, ale ja się przebudziłam o 4:00 i obudziłam się taka jakaś zszokowana, taka...
Kurniki.
Nie wiedziałam, co się dzieje.
Kury tam były.
Kury nas obudziły.
Okej, thank you so much. A tobie co się śniło, Buddy mała?
Nic, spałam jak zabita.
A, no i dobrze. A mi się, nie powiem, coś mi się śniło, ale demony też mi się śniły w przeszłości.
Nie,
Thank you. Jesteśmy ze śniadania, ale chyba nasza miejscówka tutaj...
Zostanie skrócona i jest mała zmiana planów. Dzisiaj przemieszczamy się do Uluwatu.
Uluwatu! Uluwatu, Uluwatu, tak, my po polsku gadamy.
Uluwatu, Uluwatu.
Bo to jest ogólnie bardzo fajnie, za chwileczkę idziemy na oczyszczanie, na wróżenie z dłoni, tak? Nie, czytanie z dłoni.
Tak, czytanie z dłoni, tak.
Uuu, oh yeah.
<laughs> Ale stwierdziłyśmy, że trochę nie ma tutaj co robić i chcemy pokorzystać z życia.
Chcemy pokorzystać z życia.
W sensie jest fajnie, wydaje mi się, że to, co miałyśmy tak jakby zobaczyć i skorzystać, to skorzystałyśmy.
Tak.
Mamy fajną willę. Pokąpałyśmy się na basenie, porobiłyśmy zdjęcia, byłyśmy na super śniadaniu, przejechałyśmy się skuterkami.
Tutaj jedna noc wystarczy.
Tak, wczoraj byłyśmy na tym Atlas, coś takiego.
No. Na tym basenie Atlas, nie wiem. No ale to tam wszystko widzicie we vlogu. No ale wracamy do Uluwatu, znaczy wracamy. Pierwszy raz będziemy w Uluwatu, a my się jaramy, jakbyśmy tam wracały.
Tak.
Ale to przez to Canggu po prostu.
Tak, jakoś tak najbardziej nie możemy się doczekać tej miejscówki. Wydaje mi się, że najbardziej tam pasujemy. <laughs>
Czeka nas jeszcze 3 godziny busem jakoś, nie? Znaczy busem, czemu ja mówię busem?
No.
Taksówką.
No taksówką, ale to taki trochę busik.
Ale to jest taki bus, kurde, nawalimy tych walizek.
Ale to dobrze, wyśpimy się, trochę odpoczniemy i wieczorem pójdziemy zwiedzać.
Oh yeah. Idziemy do Ubud na oczyszczanie. Jesteśmy tutaj na oczyszczaniu, jesteśmy w rezerwacji i teraz chyba będziemy się meldować. Okej, tutaj chodzą wszyscy ci, co myślałam, że będą chodzić.
Więc jesteśmy w dobrym miejscu. Słuchajcie, jestem przed całą tą procedurą czytania z dłoni. Polega to na tym, że szaman? Jest to szaman? Jakaś osoba taka, która healer po prostu, uzdrowiciel, czyta z mojej dłoni, przepowiada mi, co ma się wydarzyć w moim życiu. Podobno są to same dobre rzeczy, nie? Raczej nie mówi złych. Nie chciałabym wiedzieć złych, mam nadzieję, że nie będzie złych. W sensie niech ich po prostu nie mówi. Jestem ciekawa, jestem przed tym, poszła już Kamilka Sasin, już minęło 20 minut, jak jej nie ma. Jest nas w kolejce 5, no jestem bardzo ciekawa swojej opinii. Od razu do Was wrócę po tym, też postaram się nagrać, bo chciałabym sobie to później jeszcze raz obejrzeć, bo wiadomo, że tak to nie zapamiętam wszystkiego. Jestem bardzo ciekawa, naprawdę. Widziałam raczej w sumie 100% pozytywnych opinii. Długo jechałyśmy, bo jechałyśmy w sumie godzinę ponad z Ubud, więc to nie jest tak blisko. Następnym razem ja bym w ogóle nie spała w Ubud, tylko po prostu w Canggu albo w Uluwatu i przyjechała tutaj na tą ceremonię. Pada deszcz, więc nie korzystamy z tego waterfall, z oczyszczania w wodzie, bo po prostu jest bardzo zimno. Pierwsze wrażenie.
I co? Byłyście już?
Nie, my czekamy dalej.
A dziewczyny poszły?
Nie, one poszły do toalety, no mów.
Mocne to było, w sensie płakać mi się chciało w ogóle, jak tam weszłam, słuchajcie, i to tak totalnie było, że wiecie, szłam i jakoś tak nie myślałam o tym, że tam jest jakaś energia i tak dalej, ale weszłam, on mi zadał pierwsze pytanie i mi się chciało płakać, słuchajcie, o tą miłość, nie?
Ale fajne? A rozumiałaś wszystko?
I
A rozumiałaś wszystko? Czy na przykład miałaś tak, że trochę on tak dziwnie gadał?
on dziwnie czasami gadał, ale też można zapytać go, żeby sprawdził w translatorze i on wpisuje i możecie też na polski w ogóle, nie? Jak jakiegoś słowa na przykład, co on powie, nie rozumiecie, chociaż tam siedzi ich chyba czterech, w sensie w innych zupełnie domkach i jesteście na przykład, idziecie albo same, albo z kilkoma osobami, oni przydzielają wam tego palm readera, nie?
O.
Okej, czy to nie jest jeden?
I co?
Natomiast on najpierw z wami przeprowadza taką podstawową rozmowę typu, no jak się dzisiaj czujesz,
Mania, chujowo.
wiecie, no coś takiego, nie? I trzeba powiedzieć jakby tak faktycznie, jak się czujesz. Czy jesteś tutaj sama, czy z kimś przyjechać, czy to twój pierwszy raz na Bali. Potem pisałam w zeszycie mu, tam napisałam na przykład imię, data urodzenia i tak dalej, nie? Różne tego typu i
A chcesz powiedzieć, co ci powiedział, czy nie?
no właśnie nie wiem, czy mówić, ale nie, no wam powiem, ale może nie na vlogu po prostu.
Dobra, dobra. A to trwa pół godziny?
Nagrałam, ale nie całe, tak, ale nie całe i słuchajcie, potem podświetlił mi rękę taką lampką i słuchajcie, ja, jak on zbliżył, ogólnie ja kiedyś byłam u bioenergoterapeuty, nie? <laughs> Ale i to było bardzo podobne uczucie, bo jak on mi zbliżył rękę i zaczął coś takiego robić, ja czułam ciepło, ja widziałam prawie, jak mi się kuźwa skóra tu podnosi, wiecie co?
Nie.
No to było sick ogólnie, nie?
Jest.
Że czułam właśnie taką, kurde, takie ciepło.
Malutka <laughs> przestraszona.
Ale nie, ogólnie to było tylko jakaś tam pierwsze kilka sekund, nie? Jak on tą rękę tak przyłożył.
Jak możecie zobaczyć po mojej reakcji, jestem po healingu. Zatem podobało mi się, naprawdę. Chce mi się płakać ze szczęścia. Jakby nie chcę mówić, co tam było. Zachowam to dla siebie. Ale no naprawdę, pan wiedział o mnie, wiedział po prostu o mnie, wyczytał mnie z energii. Płakać mi się chce, naprawdę chce mi się płakać. Nie chcę mówić, że to polecam, bo to dziwne słowo jakby na określenie tego, ale moim zdaniem, jeżeli jesteście otwarci, no to jak najbardziej zapraszam do Ubud. My wracamy, znaczy wracamy, żegnamy Ubud, jedziemy do Uluwatu. Uluwatu.
Ej, słuchajcie, dzisiaj mamy takiego prywatnego kierowcę, muszę mówić po polsku, bo nie chcę, żeby pan pomyślał, że to o nim, który jeździ z nami od godziny 13. Zawiózł nas na te oczyszczania, na ten healing. Czekał tam na nas 3 godziny, odwiózł nas do domu, pod domem czekał na nas jakieś 20 minut, aż spakujemy bagaże, walizki i teraz wiezie nas do Uluwatu.
Czekał tam. A tak naprawdę on za to zarobi 3 razy 80 zł, nie?
Tak, 240 zł łącznie za to zarobił, w sensie, wiecie, no jeszcze paliwo, więc no za 7 godzin pracy.
Za 7 godzin. Ej, bez paliwa, my nie płacimy za paliwo. On to w cenie ma.
Jak to w cenie?
No nie no, chodzi o to, że my że to mamy z paliwem ze wszystkim, ej, mocno.
A tak. Nie no, tak, ale no wiesz, że on musi sobie odliczyć, tak, jeszcze sobie odliczyć paliwo z tych 240 zł.
A on jeszcze będzie musiał wrócić. Ale on się z nami zaprzyjaźnił, jeszcze nam pozwolił się do Bluetooth podłączyć.
No. Tak, pozwolił nam podłączyć do Bluetootha, zatrzymać się do sklepu, wiezie nas do McDonalda, także chyba mu się podoba z nami.
Wiezie nas do McDonalda. Ej, polecamy.
Jak się zapytałam w ogóle, czy on nas, jak wysiadłyśmy już w Ubud, w tym naszym domu, i się zapytałam, czy on jest chętny, czy mamy sobie zamówić, czy on pojedzie z nami do tego Uluwatu, to był taki zadowolony, jak to powiedziałam, serio.
No. On nas lubi, on nas lubi.
Cieszył się bardzo. Także po prostu, no, spędziłyśmy miło z nim dzień bardzo.
Ale ja nie wierzę, to patrzcie tam nasze bagaże, my nagle do Uluwatu jedziemy. To będzie ciekawy vlog, zobaczymy, jak będzie na miejscu.
No nic. Tak.
W McDonaldzie ja sobie zamówiłam filet o fisha i cheese'a, także czekamy. Zobaczymy, co to będzie w ogóle. Ta nasza podróż trwa dzisiaj milion godzin. 21:30, nasza willa nie istnieje chyba. Nie wiem, czekamy, sprawdzamy, pan z nami jest i nam pomaga. Jestem już tu z tyłu, mam już mówię, a pośpimy sobie do 23. Tymczasem zaraz 23.
Nie no, jest w sensie, że to jest tutaj, że z niecierpliwością czekam na twój przyjazd i coś tam, coś tam. Luksusowa willa z trzema sypialniami i basenem w pobliżu plaży Balangan.
Balangan Beach? No.
I don't know. To jest, słuchajcie, ej, to jest nasz basen? Uuu. Karaluch, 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 karaluch. Wszedł pod kanapę. No i tu jest nasz basenik. Co jest najlepsze, że to jest nasza czwarta willa. Trzecia willa, 4 dni. Fajna. Fajna, taka mega balijska. Karaluch wszedł pod kanapę taki. Czajcie, że my wczoraj przyjechałyśmy o 23 do naszego hotelu. Nie, o 22 i 23 miałyśmy wstać, żeby iść sobie rozeznanie zrobić na mieście. I oczywiście wstałyśmy dzisiaj o 7 rano. Ja się obudziłam, wydaje mi się, że budziłam dziewczyny, ale Wika mówi, że nie, że ja też poszłam dalej spać, więc szczerze nie wiem. W takim razie nie wiem, jak było naprawdę. Wiem, że dobrze wyszło, że po prostu poszłyśmy spać, bo dzisiaj mamy więcej energii na poznawanie miasta. W ogóle coś tutaj mam. Cały czas coś mam. W każdym razie, jeżeli taki vlog Wam się podobał z Ubud, zostawcie suba, lajka i napiszcie komentarz. A jakiś tam napiszcie.